Wszyscy są?
Ready.
Ready steady? No co, ty ładujesz do, do niego jakąś lufę? Nadi. Co? Jakąś lufę mu dajesz? Adi. Hmm? Ej, słychać mnie w ogóle, czy nie?
Ja cię, ja cię słyszę, no.
A. Już tak się zastanawiam. Tak troszeczkę coś.
Ej, ja jestem, ale mikrofon mam wyłączony.
Aha. A ty, Adi? Był i nie ma.
Jak coś to mówcie, ja was słyszę, nie? Ja będę wam zaznaczał.
Okej.
Sorry panowie, już jestem.
No i gdzie? Aj, idź pan w cholerę.
No i...
I co, Adi, bo się pytałem, ale cię nie było. Jakąś lufę do niego dajesz?
Położyli ten. Działko.
No tutaj ze strzelbą jest, no weź.
Ej, jest na, na dachu, na dachu.
Dobra.
Przy wejściu. Do was. Co jest kurwa?
No z memory,
Jarhead nas rozjebał.
chuj. Jebany.
Wejdź do lobby na chwilę, Koper. Um. Nie, nawet nie mam tego. Dobra, możesz to na razie odpalać.
Okej. Lili, ze schodów zejdź. No. Mówię. Rzekł, rzekłem swoje. Od razu mi się ten film przypomniał, Mandalorianin.
A no, był ten gościu, który mówił właśnie w ten sposób. I have spoken. Tak gada. I have, I have spoken. Tylko że po polskiemu przetłumaczone tak jak mówiłeś.
No. <clears throat> Chociaż dubbing był dobrze tam podłożony. Było źle.
Nie, jakoś nie, nie lubię w filmach dubbingu. Kompletnie, jakoś mnie to tak... Nas nie dogoniat. Ha! Mam cię. Jeszcze w bajkach to tak, ale nie... Absolutnie nie w filmach.
No na tej małej mapie nie ma gdzie lądować, no to możemy to powiedzieć.
Nie, to gadasz z kimś, bo ja nikogo nie słyszę, żeby się odzywał. Czy gadasz po prostu?
Tak, gadam po prostu, ale...
Sam ze sobą, nie?
A.
<laughs> To normalne.
To że odpowiadasz komuś.
Nie, bo on ma, sma on ma smart dom.
Smart. Ogólnie kumpel, kurwa.
Ale Aleksę sobie, kurwa, odpal, może ci odpowiem.
Ej. Hey Google. Nie ma, hey, hey Bixby. Nie, nawet, nawet on mi odpowiada dzisiaj, także spoko.
Mm.
Niu.
Rzut.
O, widzisz?
Co, gdzie?
Mówi krótko i zwięźle i na temat, kurwa.
Kurwa, dawaj, pi- nie to.
Bronią sobie.
Zrzut, jedno słowo.
Muszę się nauczyć, żeby nie patrzeć idąc w dół, tylko...
O kurwa.
Kurwysyn.
Cześć, cześć.
Przepraszam, zabrałem ci kilo?
O nie.
Nie, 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 po prostu się nie, spo nie, nie spodziewałem się tego, tego chłopa.
Fraga, fraga mu zabrałem. Kurwa się.
W ogóle, a tak z dupy się pojawił.
No, nagle. Na radarze nie ma nikogo.
Chyba jakiś samotny jeździec.
Bo to cheater obesrany.
Są blisko już.
Ktoś ląduje.
Plecy.
Plecy.
Kolejny.
Uważaj, Mychu. Plecy mam, ja pierdolę, ty. Wylądował mi na plecach, chuj, nie? Ale zjebane to jest, że... Ja tego nie słyszałem.
Chodź.
A, pięknie. Chciałem mu dać zrobić, kurwa. Chciałem mu rzucić w łeb.
<laughs> I co, udało ci się?
No.
Jest skuteczność sto procent.
Na, na dole w prison są tutaj w na rogu.
Trzech gości na prizonie. Na dole czy do góry?
No, ta, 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 tu, tu wychodzi, wychodzi.
Idą.
Potarcz, potarcz ma.
No nie, dawaj go.
Bierz jego graczy.
Nie mieszkam, kurwa. Tu zrzut teraz kupię, dawaj parę dolarów.
Jeden powalony, powalony jest jeden.
Jeszcze jeden jest.
Dobra, tam jest, tam plecaczek jest.
Czy ktoś? Nad nami gdzieś do góry. Na radarze chyba. Czekaj. Jest, jest jeden.
Rzuć te dolary.
Do góry jest. Tu przy schodach.
Kurwa.
Idziemy chuj. Ląduje ktoś. Na wieży.
Idźcie ten dach zajmijcie, ja rzucę zrzut tam do góry.
Tutaj wylądował. Tam spierdolił na dół.
To jeden przyleciał. Dobra, leży.
Tu koło mnie jest. Ode mnie, ode mnie.
Matko, te trzydzieści pocisków to jest mało.
Tu w gazie.
Tam leci dalej.
Super, plecy, plecy.
Plecy mam. O, dobrze, dobrze.
O kurwa.
Co jest, skąd? Bo nie wiemy.
Zeskoczył tamten.
Leży, jeden leży. Tam drugi jeszcze został. Idę z drugiej strony.
Ktoś ląduje.
Leży, leży.
Kolejny, nad wami.
Nee, dat is ondertussen.
Dostał grubo. Tam spadł, spadł, spadł. Koło koszyka dziś. Pięknie. Zaorany. Pode, pod nami, pod nami jest, pod nami są typy, bo mam na radarze.
Dobra, dobra, no mamy miejsce tutaj, to czekamy.
Dwóch gości pode mną.
O.
Patrzcie na plecy tutaj na spodu.
Kurwa.
Przypilnujmy te plecy tu.
Gdzie? Gdzie?
Co jest ty?
Co?
Pode mną, pode mną.
A, widzę.
Z tyłu, z tyłu, z tyłu.
Na, na wprost, na, na wprost.
Gościu tu lądował, gościu tu lądował na dole.
Pana wziął zrzut, podniósł tam skurwysyn.
Mhm.
Tam są, tam są, wy, wyszli, wyszli.
Tu wylądował jeden, w szopce jest.
Ta, tam jest jeden.
Na fioletowym.
Leży jeden tam. Chodzę bliżej. Wychodzi następny. Leży.
O kurwa, spadłem na dół niechcąco. Ale lipa, oni tu są.
Tam w drzwiach jest jeden.
Leży.
Nie, te, ten łuk jakiś taki, no...
Co ty?
Ni w pięć, ni w dziesięć.
Dobry jest właśnie. Tylko trzeba z góry strzelać najlepiej.
No wiem właśnie, aha, że z góry.
Tam gość.
Tu pełno broni jest na plecach, kurwa, żeby nikt nie wylądował. Macie duchy już wzięte? Czy nie?
Mhm.
Ja mam alarm.
Tam gość na dachu. Dawaj, dawaj, do przodu. Poza strefą jeszcze, jeszcze raz.
Co jest? Czemu to nie za...
No matko, cztery osoby. A u góry są.
Na tym siedzą, kurwa. A tu są.
Mhm.
Zaskoczyli, zaskoczyli.
Zeskoczył. Tam biegają na dół, uciekają.
Co jest? Zniknął mi nagle. U góry, u góry, u góry.
Na dachu jeden jest. Na dachu, na dachu, Adi, no.
Leży ten na dachu jeszcze.
Nie, jeszcze jeden był.
Nie, no nie ma już więcej nikogo. Czekajcie na mnie, czekajcie na mnie, czekajcie na mnie.
Jest dwóch, pięciu, pięć osób, oni wszyscy tu idą. Na dole są. Obici, obici, tutaj pod nami, pod nami.
A, czemu ja tak wybiegłem na to? To co za bezsens. No do przewidzenia, że...
Dwóch gości blisko. Obijają mnie.
Dobra, jeden gość został.
On tam jest, w tym drugim budynku.
Może B S P odpalcie.
No i...
Tyle siana mamy.
Nie, myślę, że już ma.
Tutaj jest. Mam go na radarze.
Oni się wskrzeszają, nie?
Tu, w środku. W środku, w środku siedzi. W środku jest tutaj, w tym budynku.
Tutaj jeden jest na dole. U góry, u góry. W powietrzu jeden, dwóch.
Nad nami, nad nami.
W powietrzu są, no tu.
Lecą, lecą.
No jak, kurwa, z czego ty?
Idę, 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 idę.
Dopiero wylądował, bo już mają, bo już końcówka.
Dobra, chuj z nimi, chuj z nimi, chuj z nimi. Dobra, oni już nie wstaną, tak spokojnie.
Tam jest jeden w środku.
To ostatni, bo tamten leży jeden.
Dziękuję.
O. A widzę go, tu w oknie jest.
Jest, jest. To to mocno. Siema, egzekucja koleś.
O.
Ale passa, panowie, ostatnio jest.
Trzecia z rzędu.
Wejdź do lobby na chwilę. Na dosłownie sekundkę.
Znowu?
Nie mieszasz.
Nie przesadzaj.
No weź. No weź, tak.
No nie będę wy... nie będę wychodził, bo szkoda.
Dobra, no.
Takie piękne lobby mamy. O, mychu się odpa... dwanaście.
Promka na haksy jest na Amazonie.
O.
Seba.
Co tam?
A ten film, nie? To ci polecałem, co tam oglądałeś japoński, nie?
Mm.
To widziałeś, ile tego jest, tam jest pięć części i chuj wie, jak to, jak to leci po kolei, która jest kurwa która. Ciężko, ciężko stwierdzić. Bo jedne były nagrane wcześniej, drugie później, kurwa.
Że ile jest części?
Także Seba.
Co tam?
A ten film, nie? To... Aha.